Cześć, witam Was serdecznie z powrotem na moim kanale w kolejnym materiale o Britney Spears. Na pewno wiele z Was już wie, że Britney powróciła na Instagrama. Długa ta przerwa nie była, więc spójrzmy sobie na to, co wstawiała od tamtego czasu. Pierwszy post to są dwa zdjęcia i to są zdjęcia, które my już widzieliśmy. Weźmy pod uwagę, że Britney, tutaj mamy ten filmik, pokazała nam swoją nową fryzurę, swoje krótsze blond włosy z czerwonymi, nie pasemkami, są czerwone od spodu po prostu, więc te zdjęcie tutaj na pewno jest starsze, już wcześniej były podobne zdjęcia na jej Instagramie, no ale wiecie, zdjęcia można wstawiać z różnego czasu, nie muszą być one na bieżąco, ale jednak gdy spojrzymy na opis tego zdjęcia, to Britney chce nas przekonać, że one są nowe, ponieważ mamy tu tak, parę zdjęć z mojej przerwy, w trakcie której celebrowałam moje zaręczyny z moim, o mój Boże, narzeczonym. Nadal nie mogę w to uwierzyć. Długo się nie trzymałam od Instagrama i już wróciłam. Psst, zrobiłam te zdjęcia w Palm Springs z doczepianymi włosami. Widziałam, że w internecie pojawiło się wiele pytań na ten temat, że co, że doczepiła włosy, przecież nie widać jej czerwonych, a kolor czerwony jest bardzo trudny do zmycia, ludzie się domyślają, że co, że to są na pewno stare zdjęcia, o co chodzi. Britney mówi, że niby była na wycieczce ze swoim narzeczonym w Palm Springs, ale według social mediów sama to nigdzie nie wyjechali, a on wręcz pracował i wcale nie spędzał tego czasu z Britney, więc znowu wszyscy myślą, że to nie ona prowadzi te social media, tylko ktoś to robi za nią, bo te posty po prostu nie mają sensu. Spójrzmy sobie na kolejne. Kolejne to jest wideo, jak ona tańczy. I tutaj ona podpisała, że jest to wideo, które było nagrane w lipcu. Tutaj widzę, że ludzie piszą, że jej Instagram to jedno wielkie kłamstwo, że znowu jakiś team chce nas oszukać i że ten powrót tak naprawdę nie jest powrotem Britney, tylko to po prostu ktoś z jej teamu stwierdził, że powinna, że nie wiem, że powinni <laughs> aktywować to konto. Tutaj znowu mamy filmik, który wygląda na starszy, głównie biorąc pod uwagę właśnie jej włosy. Zresztą ja pamiętam, widziałam ten klip. I jaki mamy tutaj podpis? Wrzucam to jeszcze raz, ponieważ wtedy wrzuciłam złą wersję. Przepraszam, ale lubiłam mieć długie włosy tylko po to, żeby nimi kręcić. Więc to jestem ja po tym, jak właśnie odkurzyłam swój duży pokój z moim niesamowitym nowym odkurzaczem. Jest niesamowity. Mój duży pokój naprawdę pachnie <laughs> bardzo dobrze i uwielbiam zapach, gdy się budzę. Ta piosenka to piosenka Lenny'ego Kravitza, jest bardzo fajna, aby do niej tańczyć. No i oczywiście moje ulubione słowa, urodziłam się. PS. Czerwona farba z moich włosów zeszła pod prysznicem i wyglądało jak jakaś scena morderstwa. Okej, czyli tutaj jest jakby wytłumaczenie co do tego, że tutaj ludzie mówili, że to nie są, wiecie, że to nie jest nowe zdjęcie. Więc no, czy to jest prawdopodobne? No jest. No spójrzmy sobie jeszcze raz tutaj na ten kolor. Ja miałam włos tego koloru. Jest to kolor, który faktycznie spiera się szybko, jednak nie tak szybko. Na pewno zostają jakieś odcienie i to fryzjer musiałby się tym zająć, więc no nie wiem. Nie wiem, wydaje mi się, że ludzie też tak głęboko patrzą w to wszystko, bo Britney jednak odzyskuje jakąś swoją Britney jednak odzyskuje swoje życie, zaraz do tego przejdziemy, bo mam bardzo fajne informacje dla Was. No dziwne są te posty, tak, że nie ma żadnych nowych z tej niby wycieczki czy z narzeczonym. Na kolejnym zdjęciu mamy tutaj po prostu jakiś żarcik o jodze, o tym, że bardzo lubi ją robić, że o, to było trudne, o, umieram, o, to koniec, o, naprawdę umieram, lubię tę piosenkę, nienawidzę tej nauczycielki. No taki, wiecie, śmieszny post tutaj mamy. Dalej znowu post ze zdjęciem, ona bardzo lubi wstawiać zdjęcia, które nie są jej, z podpisem: jeżeli jeszcze nie spaliście na podłodze, to polecam Wam to zrobić. Jest to naprawdę bardzo satysfakcjonujące. Tu ludzie piszą, że to zdjęcie jest nieprawdziwe, że wygląda jak było z Google'a. No to jest chyba oczywiste. Britney bardzo często wstawia zdjęcia, które nie są jej. Te lody, ta kawa tutaj, no to widać, że to nie są jej zdjęcia, to jakieś dzieci, jakiś mem. Wydaje mi się, że to jest całkowicie w jej stylu, że wstawia nie swoje zdjęcia. Tu znowu mamy jakiś cytat. Nie ma nic bardziej silnego niż miłość pomiędzy mamą a synem. I tu jest długi opis napisany przez Britney prawdopodobnie na temat jej synów. Mówi tutaj ona o tym, jak szybko dorośli, że zrobili imprezę urodzinową, że są wspaniali, niesamowici i że też oni prowadzą swoje życie bardzo prywatnie, no i ona to szanuje, więc bardzo fajny taki matczyny post od Britney. Tu znowu mamy śmieszny filmik, w którym po prostu Britney się podzieliła. I dalej mamy już filmik nagrany przez nią, ponieważ są to konie, prawdopodobnie został nagrany przez nią. Napisała tutaj, że akurat prowadziła samochód i musiała się zatrzymać, bo chciała zobaczyć, co tutaj się dzieje. No i ostatni post to znowu takie, ona te posty ma takie bardzo randomowe, takie nie wiadomo skąd ta myśl w ogóle przyszła do głowy i to są stare zdjęcia sprzed 20 lat z Mickiem Jaggerem. Z Mike'iem Jaggerem, z Mick Jaggerem. Powiedziała, że to jest jedna z jej ulubionych kreacji, które nosiła. Mówi też o swoich uczuciach tego dnia, że była bardzo zdenerwowana i roztrzęsiona i Justin jej pomógł opanować te nerwy, więc po prostu takie spoglądanie na swoją karierę z perspektywy czasu. No ale jak widzicie, Britney jest bardzo, bardzo aktywna na Instagramie. Kolejną nowiną jest to, że Netflix wypuszcza film dokumentalny na temat Britney. Będzie nazywał się Britney vs. Spears i dam Wam w opisie link do zwiastunu, bo nie jestem pewna, czy tu mogę Wam pokazać. Powiem Wam, że moje prywatne odczucia na temat tego są takie, że osoby, które prawdopodobnie oglądają ten film i ja, osoby, które dokładnie wiedzą, co się dzieje, nie będzie to żadnym odkryciem, to co pokaże Netflix. Ja oczywiście obejrzę, bo tam będą chyba opinie jakichś prawników i tak dalej. Jednak zwiastun zaczyna się tak, że słyszymy Britney i jest to po prostu ta rozmowa telefoniczna w sądzie, w której ona powiedziała, jak naprawdę jest, jak była wykorzystywana, jak ma dość. Sprawa będzie nagłośniona, jednak osoby, które siedzą w tym temacie, niczego nowego się prawdopodobnie nie dowiedzą. Nie jest to ten wyczekiwany dokument, w którym na przykład Britney usiadłaby i powiedziałaby wszystko, no bo na to jeszcze jest za wcześnie, ale ja wierzę, że takie coś się pojawi, jednak no jest to ekscytujące, bo nagłośni to całą sprawę. Nie tylko Britney w świecie celebrytów jest w takiej sytuacji, więc na pewno Może być to krok bliżej do tego, aby te prawo się zmieniło. Co do prawa i do sądu mamy nowy dokument. Tutaj tak naprawdę jest ich parę, jednak ja bym chciała podkreślić tutaj sprzed 2 dni. I to jest, słuchajcie, dokument, w którym Britney znowu prosi o to, aby jej ojciec zszedł z pozycji jej opiekuna, aby w tym czasie, w którym sąd zajmuje się tą sprawą i wiecie, umorzeniem tej sytuacji, dojściem do jakiegoś porozumienia z ojcem Britney, prosi ona, aby tymczasowo ktoś inny przejął rolę jej ojca. I po prostu ona nie chce, aby ojciec był w tej kurateli ani jeden dzień dłużej. I ja tutaj nie będę tego wszystkiego czytała, bo to jest po prostu powtórzenie wszystkiego, co się działo i o to, o co ona prosi. Jednak tu jest bardzo ważny punkt, punkt 8. Bardzo prosimy o usunięcie pana Spears z tej pozycji nie później niż 29 września. Więc bardzo bliska data, to jest niecały tydzień. Mniej, tak, mniej, niecały tydzień. Więc to jest bardzo ekscytujące, bo już widzimy naprawdę te światełko w tunelu. Tutaj dalej znowu mamy rozpisane dokładnie, dlaczego to wszystko powinno się zakończyć i że nie powinny być to zamieszane osoby z rodziny i tak dalej, i tak dalej, więc sprawa się toczy. Niedługo będzie kolejna rozprawa i miejmy tylko nadzieję, że to po prostu szybko się po prostu wszystko skończy. Jest to bardzo ekscytująca wiadomość, w szczególności właśnie z tym, że Britney już ma dość, już po prostu koniec, już zabierajcie mojego ojca stąd. I właśnie w tym dokumencie mamy zawarte, że proszę o zawieszenie mojego ojca przed 29 września, chyba że odejdzie on do tego czasu sam. No póki co nie widzimy żadnych znaków, żeby odchodził sam. No a na czas tego zawieszenia i całej sprawy Britney prosi, aby ktoś inny zajął jego miejsce, jeżeli chodzi o kuratelę, więc trzymamy kciuki, aby wszystko poszło dobrze, sprawnie i tak jak ona chce. Już jesteśmy o krok bliżej do tego, żeby Britney była wolna i robiła co chce. Jestem ciekawa, co przyszłość dla niej niesie, czy to jest małżeństwo, dzieci, czy kontynuacja kariery, czy robienie tego, co ona po prostu chce. Ja na pewno obejrzę ten film dokumentalny na Netflixie z samej po prostu czystej ciekawości, ale troszkę jestem negatywnie nastawiona ze względu na to, że po prostu to wszystko już wiemy. Wiemy tak dużo, że byłabym zdziwiona, gdybyśmy dowiedzieli się czegoś nowego. Dowiemy się dopiero prawdziwej, szczerej historii, gdy to Britney zasiądzie przed kamerą i nam ją opowie. Dobra, to było tyle w tym filmie, jeżeli chodzi o nowinki z sytuacji Britney Spears. Dajcie mi znać, co myślicie na dole, czy to ona prowadzi Instagrama, czy nie. Dlaczego myślicie, że wstawia te zdjęcia sprzed paru miesięcy, a mówi, że są z teraz, czy to po prostu jest jakaś niewinna zabawa i w ogóle może niewinne wstawianie postów i niemyślenie. Nie wiem, dajcie koniecznie znać. Ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym filmie. I zobaczenia, a się powtarzam. Do zobaczenia. Pa, pa.
Listen up, I gotta tell you, there is something you should know. I have never really liked you at all. I cannot hide it anymore.